Myślę, że wszystko to pokazuje, że to my jesteśmy przewidywalni, bo proszę pamiętać, głównym zarzutem do nas było także to, że my nie mamy przyjaciół, że my jesteśmy nieprzewidywalni, że nikt nas nie lubi na świecie, tym bardziej w Europie. Okazuje się, że e, największe państwo, najsilniejszy sojusznik, największy i najważniejszy w NATO jest partnerem prezydenta, który właśnie wygrał, prezydenta popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość. W Europie okazuje się, że to już nie tylko Węgry i Włosi, ale także inne państwa w swoich wyborach, szczególnie już teraz lokalnych, pokazują, że idą w stronę konserwatyzmu, bo mówią, mamy dosyć tego szaleństwa i niebezpieczeństwa. I okazuje się, że jedynym izolowanym i nielubianym jest Tusk, który jedzie w drugim wagonie, jest Tusk, który nie bierze udziału w rozmowach Wielka Brytania, Niemcy i Francja, jest Tusk, który nie jest zaproszony jako premier do rozmowy z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Jedynym przyjacielem, który ci został, jest Giertych teraz. Siedź z Giertychem i trolujcie na Twitterze. Taki jest efekt waszej europejskości, waszej polityki otwartości, waszego polubienia przez wszystkich na świecie. Jedyny, kto cię lubi, Tusk, to jest, to jest yy, Giertych.